Kluski ziemniaczane domowe, pieczone warzywa. Szkło, drewno, czerwona cegła. Lulunia!
Z torebką na stole, niekulturalnie, ale co.
Wszystkiego najlepszego z okazji imienin, ty mały pampuszku.
Dziękuję. W moim wieku, kochani, w moim wieku obchodzi się tylko imieniny.
Kochani!
Chodzi o to,
Poczekajcie, bo ja chciałam coś powiedzieć.
Nie jem chleba.
Chciałam powiedzieć, że jest to vlog po krótkiej przerwie i ja nie wiem, jak się mam zachować. Nie, nie wiem, co mam mówić. Pomyślałam, że z okazji Lulusiowych imienin zorganizuję jej taki miły dzionek i przyjechaliśmy sobie na spacer do Żelazowej Woli. Tak, użyłam formy przyjechaliśmy, ponieważ jest tu również wasz ulubieniec.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I pierwsze co, y, oczywiście mordy co zrobiły, jak przyszły? Usiadły na kawę.
ja się do tego nie wpisuję, ponieważ ja od razu chciałam iść y, do wnętrz, do ogrodu. Y, chociaż nie, pierwsze co zrobiłam, to polazłam do sklepu. Obejrzeć, czy pamiątki z tego miejsca wyglądają inaczej niż te na zewnątrz, bo na zewnątrz są gęsi chińskie.
Poszłaś do sklepu. Na zewnątrz w Żelazowej Woli możecie kupić kapibary i gęsi.
Są yy,
Są perfumy George Sand, słuchajcie, w tym oficjalnym, e, muzealnym sklepiku z pamiątkami.
w sensie yy, jakby są tak nazwane.
Są tak nazwane, nie to, że to jest prawdziwy zapach, który nosiła George Sand. Więc ja nawet się elegancko z tej okazji ubrałam. Ja nawet wyprasowałam koszulę przed wyjściem. Już nie widać.
Ale ja uważam, że my tutaj wypijemy kawę, słuchając śpiewającego kosa.
Cyk.
To jest relaks.
Kos! Nie wiem, jakoś tak, słuchajcie, dziwnie wyglądam, dziwnie się czuję.
Kos to jest dla mnie najpiękniejszy śpiew, naprawdę.
Kos jest jeden z najpiękniejszych śpiewów, dokładnie. Czekamy na kawkę.
Wiesz, kto przysłał ci tego kosa? Wiesz. Dobra kawka?
Słuchajcie, wiecie, co jest najpiękniejsze? Nie ma tu ludzi.
W ogóle.
<laughs> Nie ma tu ludzi.
Fantastyczny dzień. Czwartek i taka trochę pogoda, jakby miało padać, ale nie pada, jest ciepło.
Taka na koszulę i wełnianą marynarką vintage. Naprawdę dziwnie się czuję. Mam wrażenie, że w ogóle nie mam...
O.
E, nie wiem, co powiedzieć.
Tam są takie dwie istotki rozmawiające o Akademii Sztuk Pięknych. I z niej oczywiście nabija przebitki, nakręci, kręci.
Trzmiel.
Był trzmiel, rozumiem.
Bo to był trzmiel.
Był trzmiel, rozumiem.
O! I już coś przyleciało. <laughs> Mam taką, taka ślubna fryzurka mi wyszła, słuchajcie. E, bardzo piękny i spokojny jeszcze, ponieważ przed wycieczkami grupowymi e, dom urodzenia Fryderyka Chopina. Teraz znajdujemy się w ogrodach, które są naprawdę tak bujne, tak zadbane, wręcz obfitujące zielenią. Delikatnie pada, ale uważam, że bardzo miły jest teraz klimat. I udajemy się na spacer. O, jest trzmiel. Jezu, jaki grubasek! Spójrzcie na mój palec. Spójrzcie na mój palec. Ale dziamga. Dawać mi ten nektar! To patrzcie, jak mu się dupka rusza. To jest takie słodkie. I te żółto-czarne paseczki. Naprawdę. Jest wielkości mojego kciuka, w sensie końcówki. Ale mega. Musicie to obejrzeć w całości. Przepraszam, ale tu mi się z prawej strony telefon wpycha. Dawać mi ten nektar!
On the next flower.
Spider trzmiel! A on sobie myśli, ja zapierdalam. A oni, zobaczcie, jaką długą trąbkę on wysuwa, żeby tam...
Zbieram pyłek.
Widzicie tą trąbkę z tym języczkiem? Ale sztos. Zaraz go chyba pogłaszczę po dupce.
Ale zapach. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak tu cudownie pachnie bzem. Ten bez ma tak intensywny zapach, że tutaj w tej zacienionej altanie, gdzie słucha się koncertów chopinowskich, które się tutaj odbywają, można sobie właśnie w takim zacienionym miejscu posiedzieć i przy tym zapachu bzu oszaleć. Kocham Żelazową Wolę. Za każdym razem.
Lulusia zaciągnęła mnie do takiej altany.
Nagrałam to na telefonie może. A chyba to połączymy. Gdzie?
Co to mi odstaje?
A jakiś panno młodziany.
Weź mi, panno młodziany.
O, nie mogę się schować.
Dobra. Zrobiłam sobie taki...
Ty tak lubisz.
Ja lubię, jak taki jest... Słuchajcie, mam problem, bo wiecie, czy nie znamy się osobiście, więc nie wiecie, ale ja potrafię takim żargonem, takim szambem,
Przeklinać potrafisz. Ja też bardzo lubię przeklinać.
taką zarzucać, potrafię taką wiązanę zarzucić, że naprawdę rynsztokowo to brzmi i nie jeden by się nie powstydził.
Ale nie przeklinam cały czas, to jest ważne.
A chciałam powiedzieć, że mam...
Chyba raper by się nie jeden nie powstydził.
Chciałam powiedzieć, że zrobiłam sobie fryzurę w stylu taki pierdolnik, ale aż mi głupio tego słowa używać w tak pięknych okolicznościach przyrody. Jesteś zadowolona, Lulusiu?
Bardzo. Uciekłam wam, nie wiem, czy zauważyliście. I jak taki typowy po prostu człowiek w ogrodzie pełnym kwiatów, oglądałam, wąchałam i kręciłam kwiatki. Ja nie jestem normalna. Ej, ale próbowałyśmy,
sześćdziesiąt plus?
próbowałyśmy zapachów e, Chopin. I
Szanowni Państwo, za chwilę odbędzie się recital fortepianowy z cyklu Kwadranse muzyczne. Serdecznie zachęcamy wszystkich odwiedzających park do zajmowania miejsc za domem urodzenia Fryderyka Chopina. Ladies and gentlemen, in just a few
Gentleman.
Ladies and gentlemen.
minutes.
Tutaj mamy naprzeciwko dworu Pomnik Fryderyka autorstwa Józefa Gosławskiego. Przepiękny brąz patynowany i oczywiście z wytartym kolankiem, bo wiecie, wszędzie gdzie można coś pomacać i delikatnie, że tak powiem, pogłaskać na szczęście, to Polak to zawsze zrobi. No i tak sobie spacerujemy po koncercie i idziemy oczywiście na scenę, tam gdzie nasze miejsce.
Przyjechaliśmy do Żyrardowa, do restauracji Szpularnia i już sobie usiedli Lulusia z Mirkiem i ja mam dla Lulusi prezent, ale Lulusia się w ogóle nie spodziewa, bo myśli, że po prostu sobie spędzamy z okazji dnia jej imienin miłodzionek, a <laughs> i ona się nie spodziewa, co to jest, a to będzie zasilenie jej kolekcji i to takim e, modelem, którego jeszcze nie ma i ja bym chciała nagrać jej reakcję na żywo. I tak zrobimy. Miałam torebkę, w którą się nie zmieściło, więc będę musiała schować to w marynarkę. Jestem zapadana. Mam nadzieję, że będzie tu dobre jedzenie. I nie otwieraj, dopóki ci nie powiem. Już możesz otworzyć oczka. Wszystkiego najlepszego.
Już czuję, że to jest jakiś fileciak.
Skąd wzięłaś taki wzór?
Daj mi. Słuchaj, to jest jakiś rodzaj, moim zdaniem, neodymu, bo on na, w świetle dziennym jest fioletowy bardzo. I on stoi tak. No, w tę stronę stoi generalnie.
To znaczy, że to jest kolejna dzisiaj rybka już?